Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na kolejny odcinek sto dzieci Challenge! Witam się z Wami w jakże cudownym momencie, ponieważ <laughs> zaczął się poród. Mamy z kim zostawić dzieciaki, więc chyba pojedziemy do szpitala. Już długo nie byliśmy, więc no... O, i jeszcze kolejny poziom wbiła renomy. Dobra, zamykamy to. I teraz naprawdę lecimy do szpitala. Tatą jest Nigel. I klasycznie ostatni moment, żeby spojrzeć na tatę, zanim sobie po prostu stąd ucieknie. O, jakiś spięty, o, jaki zły. Ojej, Carmen od razu... Ona chyba myśli, że trzyma parasol. Źle się czuje. Ale idzie z nami nasza córka Luna. Ona mnie z tym parasolem niby rodziła? Tak. Okej. Mamy dwa miejsca w rodzinie, więc oh, to mogą być bliźniaki. Dziewczynka! Dziecko numer dwadzieścia siedem. I lecę zobaczyć komentarze, jakie daliście propozycje imion. I mamy propozycję od i Koreakna. Dała nam propozycję imion dla dziewczynek, które żadne nie było, chociaż Zoe, Zoe była. Pola chyba też była, bo kojarzę, że była blondynką i była kopią Aleny, a Zoe była wilkołakiem. Mhm. Nel, Milen, Basia, Kamila i Oliwia. Podoba mi się Basia. I Oliwia też w sumie fajna. Niech będzie Basia dwadzieścia siedem. I chłop. Bliźniaki dwadzieścia osiem. Dobra, dla chłopców dostaliśmy propozycje takie jak Oliwier, Barty, Patryk i Major. Podoba mi się to ostatnie imię Major. <laughs> Niech będzie Basia i Major. Dziękuję bardzo za propozycję imion. To jest Basia. I moi drodzy, Basia ma oczy po tacie. Jasne będzie miała. Tak, ona nadal... O, nie! <laughs> To wygląda, jakby ona, nie wiem, chciała strzelać z tego dziecka, no. <laughs> Co to w ogóle jest? Carmena! Aha, niby ją teraz odłożyłaś, tak? Ale nadal parasol jest trzymany. A Major za to będzie miał ciemne po mamie. Mhm. To jest Major. A tu jest Basia. No jest różnica. No dobra, ale wracając szybko do Hayley, ponieważ została przebrana i ona jest taka grzeczna, klasyczna. Ja troszeczkę nią tutaj... O, prawie ma trzeci poziom, dobra. Trochę nią poćwiczyłam właśnie te umiejętności literackie, bo chciałam, żeby ona była właśnie pisarką. I wybudowałam dla niej domek i stwierdziłam, że ona by była, skoro ona jest, gdzie to jest? Um, samotniczką, jest dobra, jest jeszcze myślicielką, to stwierdziłam, że do niej mi pasuje taki domek na wsi.
Cisza, spokój. I dlatego tutaj wybudowałam dla niej trzeci domek. Trzeci domek do naszej osady. I tak, kolejny, który kompletnie pasuje stylem, ale właśnie o to mi chodziło w tym osiedlu. Tam będzie domek dla wróżki. Tam jeszcze nie wiem dla kogo, ale na pewno ktoś będzie pasował. A tutaj właśnie dom myślicielki, która może sobie po prostu siedzieć, pisać książki i stąd nie wychodzić. Tam za domem jest kurnik, nie wiem, czy go stąd zobaczę. I mamy trzeci poziom umiejętności literackich. A! O, tu widzicie, jest kurnik, będzie mogła mieć swoje kurki. I możliwe, że dostanie szóstkę, jeśli się bardzo postara, ale no nie wiem, no lubi pisanie. Nie wiem, czy dostanie tą szóstkę, bo tylko jeden dzień w szkole. <laughs> Może się okazać takim ewenementem. O, tak wygląda na co dzień. Taka klasyczna, spokojna. Nie wiem, pasowało mi do niej. I w ogóle ona ma buzię zupełnie inną niż mama. Ma tylko kolory po mamie i nos. A reszta wszystko jest po tatusiu. Czy wróżka? Nie, wróżka nie ma szans, żeby dostać szóstkę. A, ona piątki nawet jeszcze nie ma. Rico, dlaczego ty leżysz na podłodze, dziecko? W ogóle jaki wściekły! Jakie wściekłe dziecko! <laughs> Oj, to jest zły syren. Teraz spojrzałam. Mm-hmm. Ogólnie to ja mam plan. Mam plan na przyszłego tatusia. Możemy porozmawiać chwilę o tym, jaki to jest słodziak. Tak, wiem, znowu, ale nie miałam chyba nigdy tak grubaskowego toddlerka. Mm. Dlaczego tu jest postarz? Ja chciałam, żeby ona go pocieszyła. Pociesz, bo on jest smutny, Rico. O, jak to wygląda urodzinami? Nie no, tak, urodziny dzisiaj ma Axel i Rico. A jutro Major, Basia i Olek. Mm. O, ja cię kręcę. Czyli jeden dzień będziemy mieli trójkę toddlerów? Tak? Dobra, matka, wyciągaj tort. Wyciągaj ten tort. Mamy nawet trzy torty w lodówce. Super. A kiedy one się zepsują? Ten za czternaście godzin, ten za osiem. Okej. I tak postawiłam. <laughs> Postawiłam tutaj stoliki, balony. Stwierdziłam, że zobaczymy, zobaczymy. Coś innego, ale nie wiem, czy mi się to będzie podobać. Po prostu zobaczymy. Wiecie, rybki, balony, coś innego. <laughs> Pomóż zdmuchnąć świeczki i niech pierwszy będzie Rico, bo on ma numer dwadzieścia pięć. Dni do następnej grupy wiekowej zero. Więc postarzamy naszy, naszego Syrena Trytona. Aha, ja nawet nie zauważyłam, jak mama je odłożyła. Znaczy ich, te bliźniaki, ale naprawdę musiałaś? Nie było, nie było miejsca? I Rico dorasta, w ogóle jakie połączenie. Wiecie, tryton, syren i, i te rybki tutaj. <laughs> I Rico będzie raz, dwa, trzy, nie. Jest niezależny i nie ma nieszczęśliwe niemowie, niemowlę. Tak, cieszę się. <laughs> O, jaki śliczny słodziak, tylko ma skina postarzającego i wygląda trochę jak dziadziuś, ale ojejku. I teraz dorasta Axel. <laughs> Chociaż jeden dzień bez y, niemowlaków. Chociaż jeden dzień. I Axel będzie raz, dwa, trzy. O, on będzie głuptaskiem. No to dobrze. Oj, nawet jeden punkt myślenia sobie sam. Wow, wow. Może i nie jest trytonem, ale jest mądry. No i Olek ma wkrótce urodziny, no bo jutro. I Axel wygląda tak, ma dokładnie te same kolory, ale chyba inna trochę buźka? Nie mam pojęcia, ale podobają mi się te kolory. Zaraz powinny wrócić dziewczyny ze szkoły. I się dowiemy, czy im się udało, czy nie. Mm, Hailey ma piątkę niestety. Ale Brooklyn też ma piątkę, więc idziemy w dobrym kierunku. O, myślałam, że ten sim ma różo- różowe włosy, on po prostu sobie zrobił kolorowe. Chociaż jaki ty masz kolor oczu? Czy to nie jest czasem... Nie, jednak brązowe. Znowu prawie się nabrałam, że są różowe. No dobra, dobra, może i dziewczynom nie udało się, ale i tak, i tak tatuś nam się przyda, żeby go znaleźć. Więc yy, wybierzmy się na imprezę. A z racji tego, że jest Halloween, no to wybierzmy się na imprezę w klimacie właśnie Halloween. I tak wygląda strój Carmeny, która przebrała się za mroczną kupidynkę. <laughs> Niby uroczo, niby mrocznie, wiecie, wiecie o co chodzi. To jest jednak Halloween, ale dalej w klimacie Carmeny. <laughs> A na imprezę przyszliśmy o tutaj. Tutaj wam teraz wklejam, jak się nazywa ta parcela w galerii. Polecam serdecznie. I lecimy na imprezę. Ta parcela jest genialna, bo tutaj jest klub, bar, normalnie można tańczyć, karaoke. A tutaj jest do grania. Można siedzieć sobie i coś zjeść, dynię wydrążyć, pojeździć na wrotkach, ale też na dole mamy kręgielnię. I ogólnie salon gier, no nie no, genialny. Tutaj jest też coś do czarowania. Mm, okej. Przygotuj sok z trzcin. Nie ma barmana, Carmena sama się obsługuje. Po co jej faceci, po co jej barmani? Ona to przyszła do roboty. Ej, ale obstawiam, że ona by z chęcią poszła do normalnej pracy. Po tylu latach po prostu z dzieciakami w domu. O. I widzę, że ona już sama podchodzi do simów jakichś, ale to jest Elia Cruz i mam wrażenie, że on chyba woli facetów, ale nie pamiętam. Chyba tak było. Tak więc pogadaj sobie z nim, bo ja mam plan. Ja chcę kosmitę. Jak chcę kosmitę i nic innego mnie nie obchodzi. Nie gad... Nie! Czy ty będziesz naszym kosmitą? Jakiś Patryk Drożdż.
Ale widzieliście, że ja dopiero co powiedziałam, że chcę kosmitę i on przybiegł. Oj, wyczuł to. E, urocze zapoznanie. Pogadaj sobie z nim. W ogóle ona pije jakiegoś drinka. I tu zagaduje, a on za nią jest. Pierwsze spojrzenie, no zobaczcie, ile ona w sobie ma uroku. Wesoły wegetarianin i dusza towarzystwa. Oczaruj go od razu. Nie mamy miejsca w rodzinie, ale kolejny kosmita. Ten jakieś akcesoria sobie założył halloweenowe na głowę. Hilary. Mm, romantyczne powitanie. Wołkiewicz. Hilary. Mm, ciekawy, ciekawy. Tak jak rzadko spotkać można kosmitów, tak tutaj mamy od razu dwóch. A może i więcej, tylko na przykład w przebraniu. W ogóle jeszcze nie ma nocy, a ta impreza to... Tu się tyle dzieje. Wilkołak, wróż, wróż. Kosmici, wow. Mistyczny, kulturalny i fanatyk ekologii. Kurczę, ale ciekawe, czy dziecko wtedy też będzie miało na przykład ten kolor, że będzie takie błękitne, bo ten kolor mi się dużo bardziej podoba. Jak to ładnie wygląda. No. I ona tego drinka nadal trzyma, a co tam? <laughs> Tutaj romans pełną parą, a ja sobie tak spojrzałam yy, do bilardu na dole. Przepraszam, do kręgli. I zobaczcie, kto tu jest. Cześć! Ona sobie tutaj przyszła i gra w kręgle. Ona nie przepuści żadnej imprezy. Ale też przypominam, Alena nie miała dziecka kosmity. Nie wiem, czy próbowaliśmy z kosmitą, ale nie miała dziecka kosmity. A ja chcę. Bardzo chcę. I w sumie nie wiem, czy nie będę próbować do skutku. Tutaj mamy jednego kosmitę, już drugiego też poznaliśmy. Że jeśli to dziecko nie okaże się kosmitą, to będziemy dalej próbować. <laughs> Ja po prostu chcę dziecka kosmity i nic innego mnie nie obchodzi. <laughs> Ojej, jeszcze im tak ładnie światła się ułoży- włączyły. Jak słodko. No i w tym momencie, gdyby nie to, że mamy już osiem simów w rodzinie, to moglibyśmy się postarać o kolejne, a tak to musimy czekać do jutra. Ale przynajmniej Carmena ma wychodne i może robić co chce, bo nie jest w ciąży i może korzystać z baru nawet z Eliską. <laughs> Co? On coś jej zrobił. Co, coś jej zrobił w mózg. Ksenofilia, interakcja z kosmitami. Zachowuje, zachowanie godne kapitana wyprawy kosmicznej. Co? Okej. Okay. Hmm, zaprosiłam Alenę do nas, do grupy. Stwierdziłam, skoro i tak tutaj jest, to niech przyjdzie do nas. Tak samo Werkę i Tiffany. One po prostu były jako pierwsze w kontaktach i stwierdziłam, a chodźcie dziewczyny na imprezę z mamą. W ogóle one, one są ubrane w strój zimowy, bo to jest no, impreza na dworze, a mama jest ubrana w um, strój halloweenowy.
Ale poszłam na taką imprezę. Totalnie bym poszła. Duchy, Halloween, dynie. Zależy, kiedy to oglądacie. Jeśli oglądacie to przed Halloween, bo to wychodzi we wtorek, więc jeszcze parę dni do Halloween jest, to dajcie mi znać w komentarzach koniecznie. Jeśli się przebieracie, to napiszcie mi za co. Ja wam wtedy odpiszę w komentarzach, za co ja się przebieram. Mhm. O kurczę, jak tu się romantycznie zrobiło. No wow, oni tak sami usiedli, ja im nie kazałam. <laughs> O, o to mi chodziło. <laughs> Że ona jest taką kupidynką, która będzie zakichiwać sobie różnych simów, w tym przypadku kosmitów. Ej, to jest Gustaw czy Damon? Damon! To jest brat Carmeny. To nie jest jej dziecko. Ale fajnie, że wampiry też tu przychodzą. Bo, no bo to jest świat wilkołaków, więc no <laughs> raczej rzadko można ich spotkać. No i to jest właśnie takie fajne w tych rozgrywkach, że tutaj można spotkać swoje rodzeństwo i innych simów, którymi się grało. <laughs> Ale nas wnuczkami. Winko sobie piją. Fajnie. Ojej. Ja im nie kazałam, ja im nie kazałam. Oni sami siebie się przywitali. On znowu coś czaruje. Chyba. Albo nie. Okej, podejrzani są ci kosmici. Ale czas na trochę tańców. Wow, fajnie. <laughs> Tylko nikt nie jest przebrany oprócz Carmeny. Ona jest przynajmniej wyjątkowa, tak? Ona jest jedyna w swoim rodzaju. Ale pamiętacie na pewno, jak Alena też chodziła przebrana na takie przyjęcia w Halloween. Ona chyba była wiedźmą, jeśli dobrze pamiętam. Jest już druga w nocy. A my musimy zaopiekować się dzieciakami, tak więc chyba kończymy ten wieczór rodzinny. W sumie zrobił się rodzinny, bo poznaliśmy tego kosmita, którego chcieliśmy i tyle. I możemy już chyba wracać. Axel! Axel... O, siostra chciała cię nauczyć robić do nocnika, ale widzę, że to zrobiłeś w pieluchę. Eee, no i Major i Basia mają urodziny. Carmena odsypiała, ale widzę, że już przestała. To sprzedaj wszystko, plony. I będziemy postarzać. Mm, słodziaki. Hmm? Olek też ma chyba dzisiaj urodziny, nie? Tak. A on nie ma za bardzo umiejętności. Ja nie, dobra, ma prawie wszystko na czwórkę, tylko wyobraźnię na dwójkę. E, to nie tak źle. To nie tak źle. Podciągniemy zaraz tą wyobraźnię i... Postarzało się dzieci nawet jak miały wszystko na trójkę. <laughs> I najpierw postarzasz Majora, najpierw powinnaś Basię, no dobra. No i Major będzie raz, dwa, trzy. Ostrożny. Bardzo chciała być ostrożny, bo nic się nie zmieniło. Ojej, ja tu widzę cechy bardzo chyba tatusiowe. Oprócz nosa, bo nos chyba jest mamy.
No i Basia, raz, dwa, trzy. Basia będzie ruchliwa. Blondaski po tatusiu, ale... O, Basiunia! Basiunia, jakie ty masz oczy! Ojej, ale chyba są identyczni. Ale te kolor oczu. A! I ostatnie urodzinki dzisiaj ma Oluś. <laughs> Nie przebierałam go, bo to jest takie słodkie. Oho. Olek, gdzie ty idziesz dorosnąć? Tutaj on w ogóle sobie tu położył talerz z resztką jedzenia, żeby mieć na za chwilę, jak podrośnie. Raz, dwa, trzy. Mól książkowy. Ha? Ha? Kolejne dziecko, które będzie w książkach siedziało? Okej, no to dostaniesz umysłowe. Ojejka, Oluś! I tu znowu widzę nos mamy. Chyba prawie wszystkie dzieci mają nos po mamie. <laughs> No nic, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, co myślicie o stroju Carmeny i za co wy się przebieraliście. Ja wam wtedy napiszę, za co ja się będę przebierać, albo za co już się przebrałam. Zależy, wiecie o co chodzi. W następnym odcinku postarzamy małą wróżkę oraz dowiemy się, czy możemy już, wiecie, z kosmitą próbować, żeby mieć dziecko kosmity. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, jeśli podobał wam się ten film, suba na tym kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No nic, to cześć!